Jako świadkowie, ale też jako ci, którzy przyznawali.
Zakończyliśmy właśnie obchody uroczyste centralne Ogólnopolskiego Święta Lasu, które w tym roku było szczególne, było połączone z dziewięćdziesięciopięcioleciem istnienia Lasów Państwowych. Mieliśmy też szczególnego gościa, bo gościem honorowym tej uroczystości była pani Agata Kornhauser Duda, czyli pierwsza dama, małżonka prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy.
Lasy Państwowe to jedna wielka rodzina, to wspólnota ludzi, którzy kochają las, którzy kochają przyrodę. To wspólnota ludzi, którzy też chcą i umieją dzielić się swoją wiedzą, potrafią też ukazywać piękno lasu i potrafią także uczyć nas wszystkich, jak wspólnie o ten las dbać. A wszyscy doskonale wiemy, że lasy to jest nasze wspólne dobro i o to wspólne dobro też wspólnie powinniśmy dbać. Lasy dostarczają nam tlen, są ostoją zwierząt, ale także miejscem rekreacji i odpoczynku. I tym bardziej powinniśmy być wdzięczni wszystkim tym, którzy na co dzień o lasy dbają, a więc właśnie państwu, pracownikom Lasów Państwowych. I właśnie za tę codzienną troskę, za niezwykłe zaangażowanie, ale także za pasję, z którą państwo do swojej pracy podchodzą. Proszę przyjąć wyrazy głębokiego szacunku, wyrazy uznania i podziękowania.
Cała uroczystość dzisiejsza, obchody w Łochowie zgromadziły, myślę, że około tysiąca osób, naprawdę wielu, wielu gości, od e, oczywiście przedstawicieli e, i Sejmu, i Senatu, e, rządu, po przedstawicieli najróżniejszych instytucji naukowych, partnerów biznesowych, tych współpracujących z lasami państwowymi, różnych organizacji pozarządowych, a przede wszystkim kierowników jednostek Lasów Państwowych. Byli i wszyscy dyrektorzy siedemnastu dyrekcji regionalnych, i szefowie zakładów Lasów Państwowych, ale też wszyscy nadleśniczowie. To, to chyba najważniejsze, bo to jest ta sól Lasów Państwowych, to oni nadzorują te nasze podstawowe jednostki, pracują w terenie i pracują na, na to, co się składa na sukces Lasów Państwowych. A o tym sukcesie było dzisiaj naprawdę sporo.
Uroczyste obchody Ogólnopolskiego Święta Lasu Tworzą szczególną okazję, by wyrazić wdzięczność dla leśników, którzy z pełnym zaangażowaniem i poświęceniem każdego dnia ochraniają to nasze wielkie narodowe dobro. Wszystkich zgromadzonych pozdrawiam i zapewniam o mojej pamięci. I przesyłam wyrazy najwyższego szacunku premier Mateusz Morawiecki.
dziewięćdziesiąt pięć lat dla życia lasów to jest bardzo niewielki okres czasu. Stąd leśnicy, pełniąc swoją ogromną misję, mierzą się z pracą, której owoce będą zbierać następne pokolenia. I to jest ta niezwykła misja, niezwykła misja, która potrzebuje bardzo dużej wyobraźni. Bardzo dużej wyobraźni po to, żeby pracując dzisiaj wiedzieć i wyobrazić sobie i przewidywać, co będzie owocem naszej pracy za lat siedemdziesiąt, za lat sto, czyli z tej ow-, z owocu pracy będą korzystać następne pokolenia.
Wiele osób gratulowało leśnikom nie tylko pięknego jubileuszu, bo nie każda jednak instytucja w naszym kraju może się poszczycić taką, taką długą tradycją ze względu na naszą burzliwą historię, ale też osiągnięć. Tak podkreślano przede wszystkim i wkład Lasów Państwowych w ochronę przyrody w Polsce. Podkreślano bardzo mocno duże znaczenie i udział Lasów Państwowych w tworzeniu ogólnonarodowego dobrobytu. Bardzo miła, sympatyczna dla leśników uroczystość, mnóstwo rzeczywiście podziękowań za, za ten trud, za pracę. No i mieliśmy też oczywiście ponad dwadzieścia wręczonych kordelasów Leśnika Polskiego, co chyba warto podkreślić w ogromnej większości dla leśniczych oraz podleśniczych, czyli znów to, to ci, którzy tak naprawdę decydują o sukcesie lasów państwowych, pracują tam w terenie, znają swoje lasy, którymi zarządzają w imieniu społeczeństwa jak najlepiej i tak naprawdę oni są tą twarzą lasów państwowych w kontakcie ze społeczeństwem, w kontakcie ze wszystkimi naszymi partnerami społecznymi.
Lasy państwowe i leśnicy pracujący w tych lasach od dziewięćdziesięciu pięciu lat łączą tradycję i nowoczesność, a przede wszystkim to są wspaniali ludzie i wielcy patrioci.